Oj, sprawdźmy to szybko. Nie ma czasu się bawić w to. Oho. No. Hurry up. Zapakowane ładnie, nie? Lunetka za dwieście pięćdziesiąt złotych. Darmowy montaż, wszystko darmowe, luneta za darmo. Jak ktoś chce, pięć procent off, użyj kodu, coś tam dalej. Pudełeczko ze szmatką do mycia obiektywów. Niech ona se tu leży, niepotrzebne. Czy coś to działa? Chwila. Jakość, jaka to jakość. Ciężko chodzi, jak wiadomo, chyba nie ma jakichś standardnych skopów, nie? Widać coś? Oj, powiem, że w porównaniu do czterdziestki tej, co miałem. Co to poubijane coś? Czy nie? Czy to brud? Chyba brud, tylko powiem, że w porównaniu do tej czterdziestki, co miałem faktycznie, mniejszy jest ten, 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 jakby to powiedzieć, mniejsze, mniejsze to szkło odczuwalnie, jak się patrzy przez nią, jest odczuwalnie.
Mniejsze. Ile tu te powiększenie jest? Od dwa do siedem. No, obraz ostry, nie? Ale to co? Od dwa do siedem, jak to widać, będzie trzeba sprawdzić. Jak to klika. Boże, jak dokręcili. Zwykłe te tandetne podkręcacze. A jaki to klik? Chyba małe to strasznie ciężko kręcić, ale może jak się ustawi, nie będzie trzeba kręcić, ale płynniej chodzi od tamtej trochę, także będzie trzeba ją założyć i stestować. No nie wiem, jak znajdę chwilę, to ją przykręcę, ale i tego zobaczę sobie przez okno, jaki to zoomik, czy to wystarczy, czy nie. E, no moje strzelanko wystarczy, tam dwa do siedem. dwa do siedem chyba wystarczy. I tego, co tu powiedzieć. A, wziąłem to z tego względu właśnie, że myślałem, że może, może ten mniejszy obiektyw to nie będzie lżejszy, nie będzie taki wrażliwy na ten kop tego Hassanika, ale to czas pokaże, bo to nie wywróżysz. Mała, fajna, gdzie tam tu drugą mam? Dużo mniejsza jest od tej. Także się zmieści. Chyba się zmieści. Tubus taki samy, dwadzieścia pięć milimetrów. Nie wiem jaka waga, ile tam ma. Bo chyba trochę cięższa. Chyba ta miała trzysta dwadzieścia gram, jak pamiętam, to chyba ma czterysta. Trzeba było sprawdzić. Nie wiem, bo ta z montażem jest, ale to weźmiemy ją zaraz. Przyniosę wagę, zważymy. Także zważymy. Ta jest, gdzie ona jest? zero? czterysta dwadzieścia z montażem, a trzysta osiemdziesiąt, no i montaż. O, ty, jaki montaż ciężki, faktycznie, ale bambaryła. No i tak wziąłem, były, były jeszcze inne, to Victor Optics, podobne ceny, dwieście pięćdziesiąt zeta, darmowa wysyłka, darmowy montaż. Tam jaki chcesz, to ci daję, wysoki, niski, czy na do, do, dovetail, czy ten drugi. I tego. Plus jest jej, że ma, jak widać albo nie widać, Bardzo blisko paralaksę, od pięciu metrów można ustawić. Także nawet jak ktoś się wygłupia na bliskie dystanse, takie nawet w pokoju sobie chce strzelić, to sobie na pięć metrów może paralaksę ustawić, z tego co pamiętam tyle jest. I czy do pistoletu by się nadała? Mm, bardzo blisko ma ten eye relief jakieś tak od oka, myślę, że z piętnaście centymetrów, także do pistoletu się nie nada, by mu trzeba było pistoletówkę, ale tego, daj tego szmego. Strasznie mały ten obiektywik, nie wiem czy będzie widać, ale co nie? Takie szkło bardzo malutkie. O, nawet chyba coś tam było widać w niej. Jakiś tam half mid dot ten, ten, o, tu widać. Strasznie małe to szkło, ale mi to wystarczy. Ważne, żeby się to nie skarakutało szybko. A, płynnie to wszystko chodzi. Znaczy płynnie, no tak jak chodzi, nie? Żeby się nie rozkręcało, wiecie. Ale z tej strony przybliżenie chodzi płynnie, jakby tu tak troszkę szurało. No ale bez przesady, ludzie kochani. Co ja miałem sprawdzić jeszcze? Aha! Ja sobie to zaraz gdzieś założę jakoś. Albo nie założę, to bo nie będę filmu przeciągał, później sobie założę, ale jeszcze zobaczmy ten montaż, jaka to jakość tego montażu jest. To jest medium, jak widać. Oby tylko dali ten, co trzeba tam. Kur. O, dwa klucze, nawet trzy klucze dali. Jezu Chryste, zobacz to. Tamten, który mi dali z tamtą lunetą, powiem wam, że on jest krzywy. Weź zabieraj to, bo nie mogę się zmieścić. Tamten jest krzywy. I sprawdzimy, czy ten jest krzywy. Chyba jakościowo mi się zdaje, że on jest ciut lepszy. Ciut lepszy. Ale to się okaże zaraz. Już tak zoomuję to. Wiadomo, co to oczekiwać, no za, za darmo jak dają, czyli wiecie, ale myślę, że chyba lepszy jest jakościowo. Tutaj te bardziej takie ostre te ząbeczki z tyłu. Cholera, mało widać światło. Także dobra, trzeba było to zamontować, nie przeciągać, popakować to ten burdelik sobie tutaj uprzątnę, za przeproszeniem. I wezmę wiatrówkę i zobaczymy, czy one są równe, jak się założą na tą szynę, bo tamte były nierówne. Daj tego klucza. Dobra, ja sobie tu sprzątnę to, żeby tego, bo się nie mogę ogarnąć i zaraz będę. Może gdzie ja tu byłem?
Aha, jeszcze na pudełku doczytałem, że ona ma ten... Mm, Boże, wszystko mi z głowy wypada. Nie na te milfy, coś tam na setkę, tylko że w, nie wiem, czy cokolwiek widać, w emradach, nie? Czyli tam w centymetrach na, na setkę jest, a nie w inczach przy, przy podziałce. Także łatwiej sobie w główce tam policzyć w razie czego do strzelania, ale... Boże kochany. A zobaczmy to. Jak to by było lewo czy prawo, to chyba bez znaczenia, nie? O Boziusiu. Jak ja to sprawdzałem wcześniej, nie wiem. No tak by były zgrane, a odwrócić je? No pytanie teraz, jak widzicie, one się idealnie nie zgrywają. Jest tu szparka na końcu. Także... Nie, chyba zgrywają się, kłamie. Te są lepszej jakości jednak. Bo tamte dosłownie, jak je odwróciłem w tamtym starym skopie, to dosłownie aż tak były przesunięte. Także ludzie, kochana twoja mać, także te są trochę lepszej jakości. W którą stronę przekręcić? Lewo, prawo chyba nie ma znaczenia, nie? Dobra, ja sobie tu przekręcę, nie będę przeciągał i zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, że tak powiem. Tam byłem, Boże Święty, ty, tych śrubek tyle nawalili, ale to dobrze, będzie można go mocniej skręcić. Co do tego jeszcze tutaj powiem, że ten jest faktycznie lepszy, bo w tamtym był tak krzywy ten montaż, że nawet ten stoper nie chciał, wiecie, w dziury wchodzić, dosłownie z boku był, a tu normalnie się zatrzymuje, ale myślę, że to będzie za blisko. <clears throat> Także dobrze. Po co te klucze? Są trzy dali, jedne są większe tutaj z boku, dwie mniejsze na górę i jeden ten kluczyk do, do tego stopera. Także nie wiem, jak ja sobie to zrobię, ale gdzieś mi to powoli idzie. Jakoś by to tak było, jak widać albo nie widać. Faktycznie ona, z tego co ja widzę z góry, ta jest centrycznie, nie to co tamta. Także będzie trzeba to poskręcać, już mnie łapy bolą od tych śrub, ale Chyba to by było tak z tym stoperem, bo, bo tak by było dobrze. Czy da się bliżej? Albo jakoś tak. Czy to bliżej, czy dalej? Muszę sobie do ślipia zajrzeć i <clears throat> zobaczymy, jak to skręcę, <clears throat> bo nie będę tutaj dziesięć godzin przykręcał śrubek. Także do za chwilę. <clears throat> A ja powiem wam mordęga z tymi śrubami, jak to wygląda. Jakoś, jakoś ciekawiej. Się ten znaczek chyba w rzeczywistości lepiej wyszedł jak na tych zdjęciach. Nie jest jakiś taki szpetny, ale jak widzicie, wszystko elegancko chodzi, szybko, pięknie, bajerancko. Obraz czyściutki, nie? To chyba nawet nie ma lunet, żeby on był jakiś rozmazany czy coś. Ach. Także mildociki są, moa są, o nie moa właśnie, tu są te drugie milfy i tego. Może być, może być, wiecie siatka jaka jest, nie? Przykleję wam tu gdzieś takie kreski, kropki, kreski, kropki. Może być, ty, ja wiem, za takie pieniądze czego oczekiwać. Czas pokaże, czy się rozpadnie, ale... O, co byś chciał za takie damskie grosze. Ale faktycznie montaż jest dużo lepszej jakości niż tamten. Wszystko się trzyma solidnie. Można dźwigać. Jakaś taka, mi się zdaje, że masywniejsza jest, chociaż ja wiem. Szkoda, że nie mam tego klucza dynamometrycznego, żeby to dokręcić równo, ale jakoś w miarę silnie się, nie za silno, nie za mocno to zrobiłem, niby symetrycznie też to wszystko. Z drugiej strony, z drugiej strony w miarę mi to jakoś wyszło. Tak, w sam raz takomi iRelief gdzieś tutaj wychodzi, żeby się do niej złamać. Spoko, loko. <clears throat> Także jak będę strzelał, dam znać, zobaczymy, jak te śruty latają. Tego nie wiem, czy dzisiaj będę strzelał, coś mi się za bardzo dzisiaj nic nie chce, także któregoś tam razu. Także dobra, spadam szpula. Chyba wszystko powiedziałem, nie? No co tam więcej gadać? Luneta jak luneta.